Po umyciu napędu mamy rower przygotowany do regulacji. Pierwsza rzecz, którą możemy zacząć, jest to przerzutka przednia. Po wrzuceniu największego biegu musimy sprawdzić zakres działania naszej przerzutki. Są to dwie śruby. Pierwsza musimy sprawdzić w ten sposób, żeby ta przerzutka nie zarzucała nam zbyt głęboko łańcucha, tak aby on nie wypadał za największą zębatkę. I ta sama sytuacja jest z drugą śrubą, która też nam blokuje przerzutkę, tak aby łańcuch nie spadał za najmniejszą zębatkę, czyli na ramę. Wtedy będzie się klinował i wiadomo, mamy problem. Do tego dochodzi też naciąg linki, który mamy, można tutaj przejść wyżej, który mamy tutaj przy manetce. Jeżeli wykręcamy tą śrubkę, naciągniemy sobie bardziej linkę i wtedy przerzutka będzie nam bardziej efektywnie działała, czyli będzie szybciej wrzucała łańcuch na większą zębatkę. Popuszczając linkę, przy zrzucaniu biegu na dół, ta przerzutka będzie lżej schodziła w dół i będzie nam lżej też wrzucała łańcuch na mniejszą zębatkę. Dość to skomplikowane, tutaj jest dość trudny temat, jeżeli chodzi o sam opis tej regulacji, ale podstawa, <clears throat> żebyśmy nie mieli problemu z ruszeniem na rowerze, należy zwrócić uwagę na zakres naszej przerzutki, tak aby ona nie wrzucała nam zbyt głęboko w jedną lub w drugą stronę. To jest podstawa. Jeżeli nie będziemy mieli doregulowanej linki, zawsze możemy skorzystać z serwisu, który nam tutaj w tym pomoże. Druga rzecz to tylna przerzutka. Bardzo podobna sytuacja jak w przedniej, czyli mamy śrubki zakresowe górnego biegu i śruba zakresowa dolnego biegu. Obydwie musielibyśmy skontrolować tak, aby po prostu ten łańcuch nie wrzucało nam za największą zębatkę. W tym przypadku to jest ta górna śruba. Możemy ją zblokować i tak samo na najmniejszą zębatkę też możemy ją zblokować. Ta sama sytuacja z naciągiem linki. Tutaj mamy w tym przypadku przy przerzutce, naciągając linkę, przerzutka będzie nam lżej wrzucała łańcuch na większe biegi, popuszczając ją w dół, przerzutka będzie lżej schodziła na dół. To jest podstawowa sprawa. Ostatnia jeszcze rzecz, która jest już dość skomplikowana i tutaj na pewno będzie problem, jeżeli chodzi o jakieś takie domowe samoróbki. Sprawdzenie prostego haka w przerzutce, bo wiadomo, często rowery stoją w garażach, mogą być gdzieś dopchnięte, zresztą tak jak widać na tej przerzutce, tutaj było coś, jakaś kolizja, być może przy wnoszeniu do garażu i tak dalej.
Przy uderzeniu tej przerzutki lub dopchnięciu jej czymkolwiek, dopychamy też ten hak aluminiowy w stronę koła. Jeżeli będzie on krzywy, regulacja tego zakresu też nam niewiele da, ponieważ przerzutka zahaczy nam o szprychy, no i defekt gotowy. Zabierze przerzutkę w ten sposób do góry, wyrywając hak i łamiąc przerzutkę. Sprawdźmy prosty hak. Jeżeli mamy do tego jakieś wątpliwości, trzeba skorzystać z serwisu. On musi być